Twoja praca przyniesie efekty. A ja jestem osobiście głęboko przekonany, że być może wśród tej młodzieży, która tu jest zgromadzona, choć sam o tym nie wie, jest już twój następca. Staszica, który całe życie będzie o swojej szkole pamiętał. Janek miał taki, takie zdanie, które zawsze powtarzał, kiedy żegnał maturzystów. Kolejne stado Staszicaków wylatuje w świat. A my, absolwenci, jesteśmy dumni, zawsze to dumni podkreślał, że to nasza szkoła i że wy jesteście naszymi absolwentami. Janeczku, odlatujesz dzisiaj w świat, tamten świat. Chcę ci powiedzieć, że jesteśmy dumni, dumni, że byłeś z nami. Dziękuję ci.
Drodzy zebrani, spotykamy się dzisiaj, aby pożegnać świętej pamięci kapitana Jana Strzeleckiego, który zakończył już swoją ziemską służbę. Nie jest mi łatwo wypowiadać słowa pożegnania, choć może znałam pana kapitana nie aż tak długo. Ale ostatnie dziesięć lat regularnie, co roku, na początku września spotykaliśmy się w Gostyni w gminie Wyry pod pomnikiem pamięci żołnierzy września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, aby wspólnie uczestniczyć w obchodach rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. To on, jako uczestnik walk wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, walczył na tych polach Gostyni i Wyr. Co roku, mimo swojego dostojnego wieku, chętnie opowiadał o tym, co przeżył i o co walczył. To zawsze był stały punkt programu tych uroczystości. Jeszcze we wrześniu ubiegłego roku umawialiśmy się na spotkanie za rok, do którego jednak nigdy już nie dojdzie. Dzisiaj bowiem żegnamy wielkiego orędownika i propagatora historii, a równocześnie najlepszego jej nauczyciela, który uczył nas, byśmy o tych bohaterach i wydarzeniach nigdy nie zapomnieli.
Jako wójt gminy Wyry pragnę tu, z tego miejsca, jeszcze raz publicznie mu podziękować za jego patriotyczną postawę, za jego wielkie serce, które nam zawsze okazywał. Wielkie słowa otuchy i współczucia kieruję także dla całej rodziny zmarłego kapitana, a szczególne słowa podziękowania należą się jego córce Ani, która zawsze wiernie mu towarzyszyła. Kapitanie Janie Strzelecki, pozostaniesz na zawsze w naszej pamięci.
Wraz z tymi słowami wdzięczności skierujmy teraz do Boga i nasze modlitwy. Pożegnajmy serdecznie naszego brata. Niech to ostatnie pożegnanie będzie wyrazem naszej miłości, ukoi nasz ból i umocni nadzieję. Kiedyś bowiem z miłością i radością spotkamy ponownie naszego brata tam, gdzie śmierć zostanie pokonana przez miłość Chrystusa, która wszystko zwycięża. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Dziś moją duszę w ręce Twe powierzam, mój Stworzycielu.